Dzień dobry Słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam Was na kanale Ciotki Irse i moim w czwartkowym kasie. Słuchajcie, yy, miała być dzisiaj rozgrywka, ale niestety yy, I E A yy, działa tak jak działa, to znaczy jak chce to działa, a jak nie chce to nie chce. I przez dobre cztery godziny nie pozwalała mi wejść do nowego mm, dodatku, a jak już pozwoliła, to zrobiło się na tyle późno, że nagrywanie rozgrywki troszeczkę mijało się z celem. W związku z tym, ponieważ to jest z mojej perspektywy i z perspektywy nagrywania trochę szybsze, dzisiaj będzie cas i w dzisiejszym kasie będą dwa simy. Jednym z nich będzie Janina, a drugim będzie, przynajmniej w mojej wizji, jej syn Eryk. Ponieważ nowy dodatek zajmuje się wynajmowaniem mieszkań i mieszkaniami na wynajem i wszystkim, co się z tym wiąże, to w historii tej simowej rodzinki Janina jest właśnie właścicielką czynszówki, czyli domu z kilkoma mieszkaniami, w którym, które to mieszkania wynajmuje. W związku z tym jest taką archetypową, wścibską landlorką, która musi wiedzieć wszystko o wszystkich i która doskonale zna swoich najemców, nawet zna takie rzeczy, o których oni nie chcieliby, żeby cokolwiek wiedziała. Natomiast Eryk, czyli jej syn, jest, to powiedziałbym, że takim trochę przeciwieństwem mamusi, bo jest z jednej strony trochę rozpieszczony, a z drugiej strony jest trochę ciapowaty, a poza tym stara się być miły, dobry i dobry dla wszystkich. Myślę, że nawet można by było z tego zrobić jakąś, powiedzmy, rozgrywkę czy historię dalszą, że właśnie oto synuś poznaje jedną z jedną albo jednego, albo cokolwiek osobę Sima, która będzie wynajmowała u jego matki mieszkanie i to będzie piękna historia miłosna. Tak przy okazji świątecznego, sympatycznego nastroju. Śniegu co prawda na, za oknem nie ma, ale zawsze. Przy okazji, no, ponieważ był nowy dodatek, to ten kas jest takim trochę kasem przeglądowym, ze względu na to, że wszystkie ubranka, które oba simy będą miały na sobie, są wyłącznie, zaznaczam, wyłącznie z najnowszego dodatku. Powiem tak, jeśli chodzi o stylistykę mm, tych ciuchów, to ona rzeczywiście jest taka, mm, taka dalekowschodnia, ale nie taka tradycyjna, tylko bardziej taka, yy, no, to co mi się nasuwa, to jak się widzi reportaże z takich yy, bardziej ubogich dzielnic w różnych azjatyckich miastach typu Manila albo Dżakarta, albo coś w ten deseń. W związku z tym takie Filipiny, może Indonezja i pod tym względem to jest fajne. Fajny jest też zestaw kolorów. Natomiast bardzo w sumie mało jest takich bardzo tradycyjnych ubrań, takich właśnie daleko wschodnich, takich daleko azjatyckich, właśnie takich czy indonezyjskich, czy, czy filipińskich. Natomiast jakby rozumiem, że nie to było głównym celem tego dodatku, tylko głównym celem właśnie było to spojrzenie na, na tych wszystkich ludzi i te wszystkie simy, które są bardziej wynajmującymi mieszkania i tymi, którzy te mieszkania wynajmują i próbują albo po prostu się na tym bogacą. Z mojej perspektywy osoby w kasie tworzącej różne rzeczy, to ten dodatek ma takie, no powiedziałbym nawet osiem na dziesięć, bo powiem, że z tych wszystkich kasowych rzeczy, które się pojawiły w przeciągu ostatniego roku, no to te chyba wypadły najlepiej jak do tej pory. Ale to jest moja prywatna opinia, każdy może mieć swoją, jak najbardziej. Tak, mam nadzieję, że simy przypadną Wam do gustu. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które pojawią się na kanale. Trzymajcie się ciepło i pa pa.